Cześć, jestem Sebastian z Mistrzów Robotyki, a dzięki temu filmikowi dowiecie się więcej o samych klockach, które znajdują się w zestawach Krypton. W zestawach do robotyki Krypton znajduje się dość sporo tych klocków. W Kryptonie zero i Kryptonie cztery jest ich ponad czterysta, w Kryptonie dwa ponad siedemset, w Kryptonie sześć ponad osiemset, a w Kryptonie osiem, czyli tym najwyższym modelu, ponad tysiąc sto. Z samych klocków mamy różne rodzaje. Myślę, że zaczniemy od podstaw. Podstawy mamy dość spore, ale są też mniejsze. Fajne jest to, że podstawy też można ze sobą łączyć za pomocą takich dołączanych łączników. Mogą nam służyć też przy okazji jako ścianki. To, co jest takiego istotnego, to belki i sposób ich połączeń. Zauważcie, że belki z każdej strony mają otwory. Równolegle mają otwory kwadratowe i otwory okrągłe. Mają też otwory z przodu i z tyłu do łączenia. Fajne jest to, że piny, które są w zasadzie takie same, jeżeli połączymy klocki tymi otworami kwadratowymi, o, mamy wtedy stabilne połączenie. Natomiast jeżeli połączymy je y, tutaj tymi okrągłymi otworami, wtedy mamy połączenie ruchome. No i taka duża, fajna przewaga klocków, no to właśnie sposób łączenia ich przodem, tyłem, bez żadnych dodatkowych y, pomocniczych belek. To pozwala tworzyć naprawdę fajne, wysokie, duże konstrukcje. Co jeszcze? Takimi fajnymi klockami, które są właśnie w Kryptonach, są sześciany. Sześciany można łączyć z każdej strony tak samo. Bardzo fajny system. O, ja sobie tutaj już zbudowałem wcześniej, mogę pokazać. Zobaczcie, z każdej strony. Oczywiście je można łączyć tak samo z tymi naszymi belkami. O, weźmy teraz taką. Można je łączyć za pomocą wszelkiego rodzaju łączników. Wszystko naprawdę fajnie, sprawnie nam tutaj pasuje. Jeżeli chodzi o piny, mamy trzy rodzaje pinów. Mamy piny potrójne, piny podwójne i takie łączniki małe, o, takie małe połóweczki. Tak, one są specjalnie przeznaczone do łączenia, podłączania silników bezpośrednio do belek czy tam do klocków. Mamy oczywiście cały zakres zębatek, większych, mniejszych. Mamy też cały zakres różnego rodzaju przekładni. Są oczywiście, są oczywiście koła. Koła są naprawdę duże, dlatego że duże są silniki. Do tego jest jeszcze cały zestaw czujników. Także cały zestaw do robotyki Krypton składa się z naprawdę wielu fajnych, ciekawych elementów. Myślę, że warto zobaczyć. Myślę też, że przed zakupem warto sobie spojrzeć na spis części, który można znaleźć spokojnie w sieci, zobaczyć, jakie tam są elementy. Myślę, że też w pewien sposób na pewno pomoże to przy wyborze odpowiedniego zestawu podczas zakupu. Hej, pozdrawiam.